Skąd pochodził Cahir? Jakich perfum używała Lytta Neyd? Jak nazywała się żona Jurgi? Jaka czarodziejka przebywała w Kaer Morhen? Co było wyryte na klindze Sihila? Na jakim jeziorze znajdowała się wieża jaskółki? Pod jakim imieniem Ciri podróżowała ze szczurami? Jak nazywała się szkoła czarodziejów? Jak nazywała się szkoła czarodziejek? Skąd pochodził Geralt? Vicovaro, Frezja i Morela, Złotolitka, Triss Merigold, Na pochybel skurwysynom, Tarn Mira, Falka, Ban Ard, Aretuza. Znikąd. Nie wiemy tego.